O 5 rano 18 maja ruszyło kolejne natarcie. Z nami są myśli całego narodu. Za bandycką napaść na Polskę, za katowanie naszych sióstr i braci, brzmiał rozkaz Andersa. O 10:20 na ruinach klasztoru patrol 12 Pułku Ułanów zatknął biało-czerwony sztandar. Obok stanął trębacz 3. Batalionu Saperów i zagrał hejnał mariacki. W Warszawie za 6 tygodni miało wybuchnąć powstanie.
Najsłynniejszą relację o bitwie o Monte Cassino spisał korespondent wojenny i kronikarz II Korpusu Polskiego Melchior Wańkowicz, który poza granicami Polski znalazł się już pod koniec września 1939 roku. Poza krajem przebywała również młodsza córka Wańkowicza Marta, znana również jako Tilly, która jeszcze przed wojną podjęła naukę w Szwajcarii, a po jej wybuchu wyjechała do Stanów Zjednoczonych. W Warszawie pozostała żona Wańkowicza Zofia wraz ze starszą córką Krystyną. Urodzona 9 października 1919 roku Krystyna, podczas okupacji studentka historii na Tajnym Uniwersytecie Warszawskim, zaangażowała się w działalność konspiracyjną, podobnie zresztą jak jej matka. Domeczek, jak nazywał dom przy Dziennikarskiej 3 na warszawskim Żoliborzu Wańkowicz, stał się zaś miejscem schronienia i spotkań żołnierzy polskiego podziemia. Co ciekawe, bywała tam również rówieśniczka Krysi, Ewa Matuszewska, o której Melchior Wańkowicz tak pisał w Zielu na kraterze.
Ewunia Matuszewska, znana Domeczkowi od pierwszego tchnienia, przed pierwszym tchnieniem, z której matką, Stasią Kuszelewską, King wytańcowywał na uczniowskich wieczorkach, której ojciec, Ignaś, był serdecznym przyjacielem i kolegą szkolnym poległych chłopców. Ewunia, brązowe loczki, szafirowe oczy, uroczy uśmiech, pogrążona nie tylko w pracy medycznej, ale i w konspiracji. Ewunia wkładała broń w ręce zamachowcom w ostatnich chwilach przed akcją. Wykradała z pociągów dzieci zrabowane w pacyfikacji zamojskiej, wywożone do Niemiec. Znając angielski, przychodziła do Anglików w domeczku śpiewać ich piosenki i gawędzić. Choć Krysię Wańkowicz pierwotnie przydzielono do służby w kobiecej organizacji Pomoc Żołnierzowi, to w lipcu 1944 roku przeniesiono ją do batalionu Parasol. 1 sierpnia 1944 roku wybuchło Powstanie Warszawskie. Krysia była łączniczką dowódcy pierwszej kompanii Parasola, Stanisława Leopolda, pseudonim Rafał, a następnie Janusza Brochwicz-Lewińskiego, pseudonim Gryf, który do dnia 5 sierpnia dowodził obroną pałacyku Michla przy ulicy Wolskiej. To właśnie z inicjatywy Gryfa w miejscu, gdzie stał pałacyk, ustawiono ten kamień pamiątkowy. Z jego relacji dowiadujemy się także więcej o udziale Krysi Wańkowicz w powstaniu. Jak wspomina, Krystynę Wańkowiczównę poznałem 3 sierpnia po południu. Przyszła z meldunkiem od Rafała, potem wróciła do niego.
Krystyna poprosiła Rafała, żeby ją przeniósł do mojego oddziału. Miała przydział do oświaty, miała prowadzić gospodarstwo kantynowe, w jadalni opiekować się rannymi, ale ona sobie wybrała zadanie frontowe. Jako łączniczka Rafała miała dosyć trudne zadania. Musiała przenosić meldunki, ale było to bezpieczniejsze od pracy, którą miała teraz mieć, będąc w mojej grupie szturmowej. Była to bardzo odważna dziewczyna, bardzo bohaterska. Ona odtąd była zawsze ze mną, we wszystkich 5 szturmach, które odbyłem, we wszystkich akcjach była ze mną. Mam dziennik bojowy, gdzie jest wymieniona. To była potworna walka, 5 szturmów. Było wielu zabitych po obu stronach, wielu rannych. Było 40-50 zabitych Niemców. Wtedy przez radio ściągnęli czołgi. Te podjechały 300 metrów od naszego domu, otworzyły ogień z armat. Był to kaliber 88 mm. Każdy czołg oprócz tego miał 3 karabiny maszynowe. Po piątym szturmie czołgi rozbiły mi bramę. Kolejno systematycznie niszczono wszystkie piętra i poddasze. Nie mieliśmy wiele amunicji. Każdy pocisk był na wagę złota. Koniec amunicji to był koniec walki, a ja już prawie nic nie miałem. Dostałem rozkaz od dowódcy batalionu, aby opuścić pałacyk Michla i przenieść się do sąsiednich domów. Znaleźliśmy się na Żytniej. Niemcy byli po jednej stronie, my po drugiej. Dom, gdzie byłem z około 20 moimi żołnierzami, to był budynek na rogu Żytniej i Młynarskiej. Miał okna wychodzące na cmentarz. Budynek był częściowo zburzony, można było do niego wchodzić po drabinie. Klatka schodowa powoli się tliła. Pamiętam tę noc z 5 na 6 sierpnia dobrze. Wiał zimny powiew z cmentarza. W moim niewielkim pokoju były krzesła i foteliki. Krysia była bardzo zmęczona walką. Powiedziałem, by usiadła na foteliku i odpoczęła. Przykryła nogi narzutą i zaczęła rozmowę. Wcześniej nie było okazji do większych rozmów. Około 2:00, 3:00 w nocy przyszła łączniczka od Jeremiego, Jerzego Eugeniusza Zborowskiego, który był zastępcą dowódcy batalionu. Dała mi rozkaz na piśmie, bym się wycofał. Niebawem przyszedł drugi rozkaz. Wtedy posłałem ludzi, by szli na pobliski cmentarz ewangelicki. Nie chciałem, ale był rozkaz. Poszło 6 chłopców i Krystyna z nimi. Sama się zgłosiła. Była 4:00, 5:00 rano. Podała mi rękę na pożegnanie, śmiała się. Pół godziny później zginęli.
Obserwator niemieckiej artylerii siedział w kryjówce z lornetką. Zobaczył moich 7 ludzi. Był około 500 metrów od baterii. Drogą radiową podał informację do obsługi granatników. W wyniku tego odpowiedziała bateria granatników z ciężką bronią 81 mm. To była seria z moździerzy. Pociski padały 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wszyscy razem, cała siódemka, zginęli od tych pocisków. To się działo 50 metrów ode mnie. Podczołgaliśmy się z Rafałem. Zobaczyłem porozrywane w kawałki ciała. Wiedziałem, że tam musi być też Krystyna. Rozglądałem się. Miała poszarpaną lewą rękę, na drugiej był zegarek. Rafał go zdjął, był wygrawerowany. Miała ranę koło gardła i na piersi. Zdjąłem swoją panterkę i nakryłem ją. Śmierć Krysi odczułem bardzo głęboko. Widziałem umierających moich żołnierzy, łączniczki, sanitariuszki, ale śmierć Krystyny szczególnie mnie dotknęła. Wykopaliśmy płytki grób, może 40 centymetrów. Był taki długi jak rynna. Pochowaliśmy ich razem, Krysię i jej 6 kolegów. Przykryliśmy ten prowizoryczny grób deskami, cegłami, czym się dało. Dwa kawałki drewna związaliśmy sznurkiem i taki krzyż umieściliśmy na wierzchu. Wkrótce potem, 8 sierpnia, Gryf został ciężko ranny podczas dalszych walk na terenie wolskich cmentarzy. Rafał poległ zaś 25 sierpnia w rejonie Reduty Bank Polski. Z innych relacji wynika, że grupa, w której była Krystyna, po przedostaniu się na teren cmentarza ruszyła ścieżką wzdłuż płotu od strony ulicy Żytniej. Zginęli gdzieś na tym terenie i choć nie wydaje się on duży, to podczas prowadzonych ekshumacji doczesnych szczątków Krystyny Wańkowicz nigdy nie udało się odnaleźć.
Wiesz, Krysiu, pisał Melchior Wańkowicz w Zielu na kraterze, znowu zapuka do rodziny prawdziwe własne życie. Tilly oczekuje lada chwila porodu. Jeśli będzie córka, to będzie się nazywała Anna Krystyna. Anna, twój pseudonim w powstaniu. Żyjesz, Krysiuniu. Żyjesz i żyć będziesz.